Cześć! Z tej strony Bricksphere. Dziś mamy dla Was nowy format, a mianowicie porównamy sobie dzisiaj dwa Venatory. Playset z dwa tysiące dziewiątego roku, czyli Venator numer osiem zero trzy dziewięć, zawierający tysiąc sto siedemdziesiąt klocków, katalogowo kosztujący sześćset osiemdziesiąt złotych, zawiera pięć minifigurek, które później porównamy i teraz używany kosztuje około tysiąca, a za nowy zapłacimy już ponad dwa, koło trzech tysięcy. Porównywać go będziemy z niedawno wypuszczonym U C S Venatorem numer siedem pięć trzy sześć siedem, wydany w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, zawierający pięć tysięcy trzysta siedemdziesiąt cztery elementy, kosztujący trzy tysiące sto złotych katalogowo i zawierający dwie minifigurki. Zrobimy sobie taki format punktowy, gdzie będziemy oceniać wygląd i oddanie rzeczywistego pojazdu, minifigurki, funkcje bawialne, cenę i takie ogólne wrażenia dla kogo co. Zobaczymy, co zdobędzie więcej punktów. Będziemy przyznawać punkt, pół punkta lub zero punktów, w zależności od tego, jak zestaw się nam będzie prezentował. I zaczniemy sobie od ogólnego wyglądu. No i w pierwszej kategorii, czyli wyglądu, no tu niestety jest deklasacja. O ile Venator z dwa tysiące dziewiątego prezentuje się nie najgorzej, tak jego większy i droższy odpowiednik po prostu bije go na głowę, więc tu nie będziemy się rozwodzić. Jeden punkt wędruje do U C S-a, natomiast playset otrzymuje zero. Natomiast w drugiej kategorii, czyli funkcje zestawu, tu zdecydowanie mały Venator będzie miał szansę nadgonić, ponieważ zawiera on dużo feature'ów, które Wam teraz przedstawimy. Mamy oczywiście ruchome wieżyczki, mamy zintegrowany uchwyt, który naprawdę fajnie pasuje i działa tak jak powinien. Mamy z tyłu wysuwaną kabinę pilota, w której możemy umieścić naszego klona pilota. Nie wygląda to może świetnie, ale jest fajne. Mamy kapsułę ratunkową, znajdziemy ją tu z tyłu. Po odsunięciu klapki możemy wysunąć taką kapsułę, która ma silniki i można do niej zmieścić jedną figurkę. Po rozłożeniu może dwie. Znajdziemy boczne sekcje, w której jednej jest wysuwane działo z gunnerem w środku. No i jeśli to pociągniemy, to wysuwa nam się takie działo. Mamy nawet tutaj dwa flickfire'y, które lepiej nie pstrykać, bo to po prostu boli. Lepiej je po prostu wystrzelić. W każdym razie jest to fajny feature. W boku znajdziemy również sekcję bombową.
I tu będziemy mogli bombardować poprzez taką korbkę umieszczoną gdzieś tam w środku. Można tą sekcję wyjąć i jest tam prosty mechanizm. On się czasem zacina, natomiast zazwyczaj działa tak, jak powinien. No i kręcąc tym pokrętełkiem będą nam wypadać bomby. No akurat teraz się zacięło. Jest to też dość stary set, więc te wszystkie zacięcia mogą wynikać z wieku. No i oczywiście mamy jeszcze sekcję z przodu, którą możemy otworzyć. Mamy tu przedział dziobowy, w którym znajdziemy salę Palpatina. Mamy tu wykonany za pomocą klocków jego tron oraz taki bardzo fajnie wydetalowany stół. Generalnie znajdziemy tu dużo naklejek, więc całość jest dosyć szczegółowa. Mamy też taki pojemniczek, w którym znajdziemy super detal, a mianowicie plany Gwiazdy Śmierci, czyli nadrukowaną przezroczystą czerwoną główkę z takim złotym detalem. I jest to fantastyczny taki easter egg, którego raczej byśmy się po zestawie nie spodziewali. A więc mamy już porównane funkcje bawialne. No, a jakie funkcje bawialne są w dużym Venatorze? Żadne. Więc tu odwrotna sytuacja. Mini Venator dostaje punkt, natomiast U C S kończy bez punktów. A więc po lewej mamy figurki z playseta, natomiast po prawej te z U C S-a. No i na pierwszy rzut oka widzimy różnicę w figurkach z dwa tysiące dziewiątego i dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Mamy tu generalnie spory brak detali. Jeśli spojrzymy na lewo, te figurki nie mają nadrukowanych nóżek, nie mają nadrukowanych dłoni, rzadko mają nadrukowane plecy, w tym zestawie akurat wszystkie, ale nie był to wtedy standard. No i na pierwszy rzut oka oczywiście mm, figurek w playsecie jest więcej, natomiast niestety Senat Komandosi strasznie stracili na wartości przez wypuszczenie Battle Packu, natomiast w tym zestawie jeszcze byli dość ekskluzywni, prezentują się naprawdę dobrze i są fajnym dodatkiem. Mamy Palpatina z indywidualnym, y, takim materiałowym elementem i swoim ekskluzywnym printem na torsie. Bardzo prosty, twarz nieco przerażająca, ale Palpatine najbardziej urodziwy nie był ani w filmach, ani w animacjach. Mamy klona pilota i klona Gunnera, więc mamy tu po prostu zbiór takich ikonicznych postaci dla Clone Warsów, natomiast żadna, no może poza Palpatinem, się jakoś nam szczególnie tutaj nie wyróżnia. Natomiast w U C S-ie mamy dwie świetne oddane figurki.
Mamy Rexa z nadrukowanymi rączkami, z nadrukowanym hełmem doskonale, nóżkami i materiałowymi elementami. Kama jest dodana, ten materiał na spodniach nie powinien występować, więc to tak tylko, żeby nie było wątpliwości. No i oprócz Rexa mamy jeszcze Yularena, który tutaj akurat nie odstaje jakoś bardzo, bo ma po prostu dokładny print torsu i dwukolorowe nogi. Więc w sytuacji, w której mamy w zasadzie figurki lepsze jakościowo kontra figurki na ilość, bo tam mamy aż pięć, natomiast tu dwa, myślę, że oba zestawy podzielą się punktami i każdy z nich dostanie pół punkta. U C S mógłby zawierać kilka dodatkowych figurek, natomiast figurki z dwa tysiące dziewiątego mogły i są już teraz wykonane po prostu znacznie lepiej. No i przechodzimy do ostatniej kategorii, czyli ceny. No i zostaje nam cena, która tu długo się zastanawialiśmy, czy brać pod uwagę cenę katalogową, czy cenę, za którą obecnie zestaw możemy kupić. Doszliśmy do wniosku, że chyba to drugie, no ponieważ za sześćset osiemdziesiąt Venatora kompletnego, tym bardziej nowego, nigdzie już nie kupicie. Więc mamy do czynienia z zestawem za około dziewięćset tysiąc złotych używanym, bądź za trzy tysiące nowym, no i zestawem, który w zasadzie teraz możemy kupić tylko nowy, również za trzy tysiące. No i teraz, jeśli interesuje nas trochę mniejszy zestaw, nie mamy ogromnych półek, no to polecamy tu Venatora w playsecie. Najlepiej kupić w dobrym stanie, używanego. Jak to robić, nagraliśmy już dla Was film. No i on wzbogaci Waszą armię Republiki. Natomiast jeśli macie ogromną półkę i duży portfel, no to polecamy Venatora U C S. Natomiast kupowanie zapakowanego playseta za trzy tysiące na ten moment jest dla nas ruchem nie do końca sensownym, chyba że jesteście na tyle hardkorowymi kolekcjonerami, że zbieracie nierozpakowane zestawy z poprzednich lat, ale łączymy się z Wami w bólu, bo wiemy, jakie te zestawy osiągają ceny. Więc tu myślę, że żaden z zestawów punktów nie dostanie, bo ani trzy tysiące sto złotych za plastikowe klocki nie jest rozsądnym wydatkiem, ani tysiąc złotych za trochę mniejsze plastikowe klocki też nie jest wydatkiem super rozsądnym. Dobór minifigurek nie powala w żadnym zestawie, więc tu będziemy mieli po zero, co daje nam remis i tak jak wspomnieliśmy, te zestawy nie są do siebie aż tak podobne, mimo że przedstawiają to samo. Jeden jest ogromnym, y, pokazowym zestawem z serii Ultimate Collector, natomiast drugi jest playsetem i kiedyś służył do zabawy dzieciom, więc tu w zależności od tego, jaki preferujecie, wybierzcie po prostu ten. No i myślę, że tym kończymy.
Następne nasze porównania nie skończą się remisami, obiecujemy. Natomiast na ten moment to już wszystko od nas. Widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, udostępniajcie, subskrybujcie i cześć!
You and my friends.